Halo, halo, dzień dobry. Byłam niedawno na spotkaniu z Anią, a teraz udostępnię audycję, to transmitowanie, żebyście mogli obejrzeć więcej miejsc. Okay. i jestem już na żywo, I może jeszcze, i już idę do was. I. Do Was. Są już dwie osoby. Ja zacznę może od przesłania. Kocham Cię na każdy dzień, Pery Simon. A dziś jest 23 sierpień. Dziś, według różnych kalendarzy, kończy się znak lewa. albo 22, albo 23 sierpień. Jestem Pani Zosiu, mam troszkę czasu, by posłuchać. Pisze Grażynka Batista. Witaj Grażynko. A więc czytam przesłanie na 23. Zazdrość to najbrudniejsza ze wszystkich przywar. Miłość nie zna prawa własności. I kolejne weźmiemy z Odważ się żyć odważnie. Przesłanie i zobaczymy, co to nam wyjdzie. Odwaga bardzo zwyczajnych ludzi stoi pomiędzy nami a ciemnością. Klęski żywiołowe, wojny, epidemie, trzęsienia ziemi, powodzie i pożary pustoszą świat, lecz równocześnie zawsze wyzwalają akty odwagi zadziwiające ludzkie serca, światło w całkowitym. Mroku. Jest z nami też Lucia. Witaj Lucia. Jeszcze wam przeczytam króciutko z Luice. Hej, tylko sprawdzę, czy wszędzie udostępniłam. Czy już macie? Jest. Jeszcze puścimy. Dalej jeszcze tu. I do mojej grupy rozmowy z Zosią Golis na żywo. Kto ma ochotę dołączyć, zapraszam. I puścimy tutaj. Tak. Włączam się do Was, ponieważ jakiś czas mnie nie będzie. Nie wiem, czy, e, czy tam, gdzie będę, będzie e, Wi-Fi, czy będę mogła się do Was podłączyć. Także jeszcze dziś e, z Wami. I później w drogę. A więc, kochani, jest i Jolanta Stanczica. O, Jolencio, jak ciebie, honoratka. Dzień dobry, Zoś, i wszystkim. No proszę, ale was tu przyszło do mnie. Brawo! Ja tu chciałam przeczytać przesłanie. Luiz, hej, medytacje leczące dusze i ciało. Bezustannie porządkuję pokoje swojego umysłu. Proste domowe prace są dla mnie czymś bardzo łatwym. Obowiązki domowe traktuję jako okazję do zabawy. Zaczynam w jakimkolwiek miejscu i przemykam przez kolejne pokoje ze swobodą godną wirtuoza. Wyrzucam śmieci, ścieram kurz i z przedmiotów, które mają dla mnie wartość. Wszyscy mamy własny zbiór przekonań, i jest nam z nimi dobrze i wygodnie, jak w wygodnym fotelu przeznaczonym na czytanie. A więc, kochani, zaczynamy. Ja w tym miejscu, kochani, chciałam najpierw bardzo mocno podziękować i zwrócić się też do Was. Z prośbą o wsparcie naszego Stowarzyszenia, Stowarzyszenie, Bolesławieckie Stowarzyszenie Świadomości, Wolności i Zdrowia. Honoratka była na takim spotkaniu, które organizujemy. Po prostu jest, istniejemy niedługo, jest nas jeszcze mało, i po prostu chcielibyśmy pomieszczenie, które wynajmujemy, a jest to Kawalerka, jest to po prostu mieszkanie, a więc jest ono nieograniczające jakimiś godzinami, czy tam sekulity, czy coś. Czyli mamy pomieszczenie, no i potrzebujemy wsparcia, dopóki się nie rozhulamy. Potrzebujemy wsparcia na, na czynsz, bo mamy no niestety zaległości już trzeci miesiąc, a czyż taki wynosi 500 zł miesięcznie, a nas jest, tak jak mówię, trochę mało. W tym miejscu chciałam podziękować Oli Błach, ona pierwsza przysłała pierwszy dar serca. I małżeństwo Małgorzata i Krzysztof, Krzysztof Lorenz. Małgosie, honoratka zna Bolesławca, bo byli na wykładach, Grażynka pewnie też zna Małgosie. Od razu od ruchem serca odpowiedzieli na wsparcie, bo wiedzą, jakie Fajne i mądre rzeczy robimy dla ludzi. I chcemy mieć ten kąt, gdzie się spotkamy, coś ustalimy i będzie ludzi przybywać. Tam w tym stowarzyszeniu zaplanowane są warsztaty z Romanem Felczyńskim we wrześniu. Także wiecie, takie miejsce, gdzie czas idzie taki, jak idzie, nie chcę straszyć, ale nie o to chodzi. Przybywa będzie potrzebne do, do spotkania, do takiego Miejsca nazwijmy to zbornego, wsparcia i tak także Małgosia i Krzysztof Lorent byli drugimi darczyńcami, jesteśmy ogromnie wdzięczni wsparli nas sporą kwotą Ola Błach pisze to Ola pierwsza wysłała o, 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 o ruch serca Ola pisze pomóżcie państwo, niech każdy wpłaci drobną kwotę w kupie siła, to prawda to prawda I jakakolwiek kwota tutaj macie na pasku Numer konta i z dopiskiem na stowarzyszenie, bo jest to moje konto, które jest udostępniane na spotkania, które organizowaliśmy, festiwal 30 lipca. I jeżeli płacicie, to każdy niech płaci drobną kwotę, przysłowiowe 10-20 zł, słuchajcie, czy 30, to, to jest dla nas, jeżeli Was więcej to zrobi, nam pozwoli przetrwać w tym pomieszczeniu. To takie no. Wiecie, to nie jest, a ponieważ jestem przewodniczącą tego stowarzyszenia, to, to po prostu no. Mm. Proszę Was w imieniu wszystkich y, y, członków stowarzyszenia, ponieważ mam dostęp do swoich medium. Honoratka Brdy pisze, szkoda, że mam tak daleko do Wolesławca. Naprawdę polecam te spotkania. Wspaniali ludzie, atmosfera, też dorzucę grozik od siebie. Bardzo dziękuję, Honoratko. No właśnie o to chodzi, wiecie, żeby to, to nie jest na jakieś tam cele. <grym> Kuczne, po prostu jest fajne miejsce, fajne miejsce, bo w sumie dla nas te 500 zł plus media to, to nie jest dużo, ale dla nas jest dużo, kiedy nas jeszcze nie ma dużo. Więc ja ufam, że nas dobędzie, że ludzie się dowiedzą w Bolesławcu i w okolicy i nie tylko, ponieważ członkami wspierającymi naszego towarzystwa czy członkami, bo składka u nas jest 30 zł miesięcznie. Ola pisze, ja też proszę, wspaniali ludzie, dziękuję, Olu, ty to zawsze też udostępniasz i serduszka, no tak. No, jesteśmy w potrzebie i po prostu to nie wstyd jest poprosić, bo nie prosimy na jakieś cele właśnie niegodne, a godne, żeby pomóc ludziom. Planuję grube wsparcia, warsztaty, spotkania, tam były spotkania ludzi, którzy pracują z energią, był siatcu, naprawdę dużo się u nas dzieje i szkoda by było, Żebyśmy to pomieszczenie stracili za to, że nie stać nas po prostu na czynsz. Także yy, yy, Krysia Jaroszek, witam Wrosiu po raz drugi. Witaj yy, Krysiu. Ja tutaj wcześniej mówiłam właśnie, że proszę o symboliczną wpłatę, na, żeby wesprzeć miejsce naszego stowarzyszenia na czynsz, bo jeszcze w naszym stowarzyszeniu nie ma tak dużo ludzi, więc. No, mamy potrzebę wyrównać zaległości, żeby nie stracić tego pomieszczenia. Także mówię, no, nie jest nas, na, nas dużo, i składka u nas wynosi 30 zł, osoby wspierające, które chcą od czasu do czasu. Jednorazowo nie ma znaczenia wesprzeć to pomieszczenie. To jeszcze raz, żeby to nie było odebrane jako że raczej i nudne, ale jesteśmy naprawdę w potrzebie, bo szkoda nam stracić tego pomieszczenia, bo jest to stowarzyszenie robi piękne rzeczy, jak wiecie. Ola pisze, obserwujcie Państwo profil Zofii, to co robi jest cudowne, pomóżmy, no właśnie, tak, dokładnie tak, ja robię to z serca, dużo się też dzieje tam u nas, teraz akurat no, trochę okres urlopowy, więc wiecie, każdy gdzieś wyjeżdża, nie? Ale już od września planowany jest warsztat i, i wiecie, że czasami warto przyjechać na takie spotkanie bo zamierzamy czy wieczory poetyckie czy jakieś talenty żeby się u nas też przejawiały. nie? Ludzie poszukują fajnych ludzi bo mówię tu honoratka przyjechała z Poznania do nas więc to jest też kawałek drogi. A więc już żeby was nie przynudzać, nie przynudzać tymi prośbami. Jeszcze raz dziękuję Oli Błach i Państwu Małgosi Krzysztofowi Lorenz za pierwsze wsparcia dla naszego stowarzyszenia. I pierwszą osobą, która przyszła do nas, jest Grażynka Batista. Wyciągam dla Grażynki kartę dobrostanu. Dziękuję za przebogate dary, które otrzymują każdego dnia. Daje się ponieść poczuciu wdzięczności. To jest dla Grażynki i słowa mocy dla Grażynki. Słucham swojej intuicji, potrafię odróżnić głos umysłu od głosu swojej wewnętrznej prawdy. I drugą osobą jest Lucynka. Januszkiewicz, witaj, Lucynko, i dla Ciebie karta dobrostanu. Mam czas, aby kochać siebie, troszczyć się o siebie, cieszyć się życiem, z radością karmić swoją duszę. I słowa mocy dla Lucynki: Wiem, że istnieją nieograniczone zasoby dobra we wszystkich obszarach mojego życia. I jest Jolencja, już mówiłam, a więc dla Joli, Stanclik wyciągam kartę dobrostanu. Szeroko otwieram się na dobrostan i szczęście we wszystkich obszarach mojego życia. I kartę słowa mocy dla Joli. Działam jak magnes, przyciągam do siebie dobro oraz to, czego pragnę. Brawo, bardzo pięknie. I teraz dla Oli, Aleksandra Błach. Dla Oli wyciągniemy najpierw kartę do postanu. Jestem majętna, a przez moje życie przepływa wartki strumień wszelkiej pomyślności. Tak jest ludźmi, którzy mają dobre serca. I dla Ciebie, Olu, karty słowa mocy. Jestem w pełni autentyczna, szczera wobec swojego serca i zadowolona z samej siebie. Ufam. I dla Ciebie, Olu, wyciągnę przesłanie anielskie. Byłaś naszym pierwszym darczyńcą do ratowania naszego stowarzyszenia. Co by jeszcze miało to miejsce i się miało gdzie spotykać. Jeszcze raz serca wdzięczność i dla Ciebie przesłanie anielskie, archanio Uriel. Boskie światło promieniły z głębi: Jestem odwieczny, promienny, miłujący i mądry. I dla Ciebie, Olu, wyciągnę małą karteczkę jeszcze. Możesz dokonać wszystkiego, o czym myślisz. Zacznij w śmiałości z geniusz, siła i magia. Good. To było dla Oli i wyciągnę jeszcze dla twojej córeczki, jak zwykle. Dla Michalinki, kartę Dobrostanu. Michalinka jest dzieckiem, które ma tam swoje dolegliwości. Ola dzielna opiekuje się swoją córeczką, i dla Michalinki. To jest nasze teraz takie spotkaniowe dziecko. Pozdrawiamy Michalinkę i przesłanie: Przyciągam wspaniałych, wartościowych ludzi. Wspieramy się wzajemnie. To dla Michalinki i słowa mocy dla Twojej córeczki, Olu. Porzucam stare wzorce. Teraz otwieram się na sukces z pełnym zaufaniem. I. Kolejną osobą. Honoratka, ja czytałam dla Ciebie, bo już żebym się nie zgubiła. Czy ja czytałam dla Ciebie, czy, czy mi się zapomniało? Jak przeczytam jeszcze raz najwyżej, bo już teraz czytałam da Oli i się zgubiłam. Honoratka dla Ciebie. Widocznie dostaniesz dwa razy za to, że z dalekiego Poznania przyjechali do wolosowca z nami uczyć się i bawić fajnie. Moi najbliżsi i ja jesteśmy bezpieczni, prowadzeni i chronieni, i słowa mocy dla honoratki staje się coraz bardziej świadoma pragnień mojego serca. I teraz, dla Krysi z Wałbrzycha, e, karta dobrostanu dla, Kry dla Krysi. Moje rodzinne, moje życie rodzinne jest pełne miłości, serdeczności i zrozumienia. Jesteśmy dla siebie radością i wsparciem. I słowa mocy dla Krysi. Nie jestem swoim działem, myślami, emocjami, umysłem. Jestem wieczną, nieśmiertelną, nieskończoną. Duszą. I to było dla Krysi, Jaroszek. I teraz Iwonka Sędzicka. Karta dobrostanu dla Iwonki. Przez moją istotę przepływa nieskończone dobro. Moje serce wypełniają spokój i miłość. I karta mocy dla Iwonki. Wiem, że jestem bezpieczna i całkowicie chroniona, kiedy decyduje się na działania zgodne z tym, co podpowiada mi serce? Teraz wyciągnę przesłanie dla naszych drugich darczyńców, Małgorzata i Krzysztof Lorenz z Wrocławia. Medycyna germańska, podpowiem. Słuchacze moich audycji znacie, bo Małgosia występuje u mnie, również znacie z Pema Kultury i ze spotkań Bolesławców w Pałacu Małków. Pierwsze przesłanie dla Małgosi Lorenz. To jest karta dobrostanu. Codziennie przytrafiają mi się dobre rzeczy. Żyję w radości. I słowa mocy dla, dla Małgosi Lorenz. Szanuję wybory innych ludzi. I pozwalam im być takimi, jakimi chcą być. I dla Krzysia Lorenc, męża Małgosi, bo to on tu... E, na poprzednim spotkaniu, jak zwracałam się do Was właśnie z prośbą o wsparcie dla naszego Stowarzyszenia Świadomości i Zdrowia, Krzysiu napisał, żeby podać konto, że jak najbardziej wyślą. Krzysiu Lorenz, przesłanie dobrostanu dla Ciebie. Promieniuje spokojem i mądrością. Wypełnia mnie miłość i dzielę się nią ze światem. Krzysiu jest osobą, która karmi te dziki, które podchodzą im tam do bramki ich ogródeczka, które ja też miałam przyjemność widzieć. Locha ze swoimi małymi, one już są oswojone, jedzą Krzysiowi z ręki. A więc słowa mocy dla Krzysia Lorenz: całkowite i bezwarunkowe przebaczenie czyni mnie wolnym. I teraz jest z nami jeszcze Marzenka KMK. Dzień dobry. Witaj, Marzenko, i dla ciebie karta dobrostanu. Jestem bogata i wspaniała. Pieniądze płyną do mnie szerokim strumieniem. I słowa mocy dla Marzenki. Przeszłość jest za mną. Teraz otwieram się na szczęście i nową, lepszą przyszłość. To było dla Marzenki, i teraz jest Renata Siwczak, a więc karta hmm, dobrostanu dla Renaty Siwczak. Każdego dnia jestem coraz droższa, coraz zamożniejsza i coraz radośniejsza. I jest z nami jeszcze ktoś, kto nie dostał przesłania. Jola, dziękuję za piękne przesłania. Niech się dzieje dobro dla wszystkich. Michalinka, pozdrawia Cię z Zosię. Dziękuję bardzo. I dla uściski ciepłe dla Michalinki. I dobrego życia dla nas kochani. Wspierajmy się. Patrycja Rybarczyk, witaj Zosiu ponownie. Witaj Patrycja. To z Patrycją jutro zobaczymy się w Chorwacji. Właśnie, jutro się wybieram tam do Patrycji, a więc dla Ciebie, Patrycja, karta dobrostanu. Wszystko, czego potrzebuję, przychodzi do mnie w odpowiednim czasie. I karta słowa mocy dla Patrycji. Jestem wewnętrzną siłą. Piękne. I taką malutką jeszcze wyciągniemy dla Patrycji. I zobaczymy, co to jest dla ciebie. Błogosławieństwo. Duch żyjący w tobie w pełni się ujawni w ciele promieniującym pięknem i spokojem. To było dla Patrycji. I Krysia, honoratka, bardzo dziękuję. Piękne przesłanie i trafione. Krysia, piękne przesłanie, dziękuję. Iwonka, dziękuję. I jest z nami Joasia Wesołowska, dzień dobry. E, I dla Ciebie e, karta dobrostanu. I Iwonka Sędzicka, dziękuję. Ufam swojej intuicji. Moje idee są dla mnie źródłem spełnienia. Podążam drogą mego serca, oświetloną blaskiem mojej duszy i słowa mocy dla Joanny Wesołowskiej. Kontroluję to, czym jestem, kontroluję swoje myśli, i emocje, czuję i kocham siebie. I Aleksandra Błach pisze: pięknie, Pan Krzysztof, cudowny człowiek, tak to prawda. I Ola pisze, Zosiu trudnego urlopu. Dziękuję serdecznie. A więc na pożegnanie wyś, wyciągam. O, się chyba skleiły dwie, jak się nie mylę. Tak. Czyli przeczytam dwie przyklejone karty dobrostanu. To są dla nas na dzisiejsze spotkanie. Jestem spokojem. Jestem miłością. Jestem pięknym. Jestem światłem i drugie, cieszę się dobrobytem. Z lekkością przyciągam dostatek i słowa mocy dla nas na dzisiejsze spotkanie. Jestem połączona ze Stwórcą. Jestem otwarta i gotowa, aby przyjmować wszelkie wskazówki. I błogosławieństwa. Patrycja pisze, dziękuję Zosiu, Cudownie i piękne, cudowne i piękne przesłanie. A my w czwartek razem będziemy pić zielonki na tarasie. No właśnie, jesteśmy światłem. Ola pisze, Aleksandra Błach. jesteśmy światłem dla ludzi, którzy go nie widzą. Tak, niektórzy widzą. I wiesz co, Olu? Bardzo proszę udostępnić. Ja wciąż zapominam prosić Was o udostępnienie tego lajfika. Nikt więcej ludzi się dowie, nikt dołączają do nas. Pamiętajcie, że każde takie spotkanie. Ono jest wysokowibracyjne. Każde, każdy, kto jest. Napiszcie, jak się tu czujecie, tak sami od siebie, żeby ludzie nie myśleli, że ja wymyślam. Po prostu, jak się dołączacie, podwyższacie swoje wibracje i jesteśmy w tym wyższych wibracjach. I wtedy korzystają też inni ludzie, ponieważ my mamy taką naturę, że dostrajamy się. Do wyższych wibracji, ale i do niższych, więc lepiej dostrajajmy się do tych wyższych. Ola, jak zwykle, pilna pisze, udostępnione. A więc udostępniajcie, dzielcie się z ludźmi, że jest takie miejsce, w którym panuje radość, życzliwość, uśmiech, że są wyciągane fajne przesłania, z których z reguły każdy czerpie coś dla siebie. I nawet później odsłuchując ludzie, oni też y, czerpią z tego, po prostu czerpią z tego, dlatego, że te przesłania są piękne i uniwersalne. I jeszcze wyciągnę kartę anielską dla nas tutaj. Anioł istoty miłości. Niech miłość stanowi centrum mojego życia. Iwonka Sędzicka pisze, pani Zosiu życzę samych pogodnych dni, dużo słoneczka, radości i miłości. Bardzo dziękuję Iwonka. A więc kochani, chociaż na trochę z, rank, z rankiem pewnie jeszcze się hmm, ktoś dołączy do odsłuchania, a tymczasem życzę wam wszystkiego co najcudniejszego. Przygotowujcie swoje serce na otwieranie. Teraz idą piękne energie z kosmosu. Każdy Was gest życzliwości do drugiego człowieka jest tak, jakby wiecie, kilkakrotnie więcej zapisywany. Kochajmy ludzi, otaczajmy ich sercem, miłością. Wiecie, próbujmy zobaczyć drugim człowieku. Tą istotę stwórcy, to dzieło idealne, doskonałe, a nie jego uczynki. Ja wiem, że niektóre uczynki są przykre. Wiem. Ale spróbujcie coraz bardziej przechodzić ponad tym. Ja wiem, że to nieraz jest trudne, ale spróbujcie przechodzić ponad tym. A więc do zobaczenia, kochani, do następnego razu. Pa pa. Uściski, buziaczki, pa.